Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Drodzy Państwo, wszyscy myślimy w tej chwili o bezpieczeństwie. To jest rzecz kluczowa. Oglądaliście, myślę, to wszystko, co działo się w Stanach Zjednoczonych? Oglądaliście, jak nastroje? Różne. Ale drodzy Państwo, to co najważniejsze, to co najważniejsze, drodzy Państwo, to to, żebyśmy mieli absolutne przekonanie, że cokolwiek się będzie działo, to że będziemy walczyli o bezpieczeństwo. Że cokolwiek się będzie działo, niezależnie od tego, jaka będzie funkcjonować administracja w Stanach Zjednoczonych, to że my mamy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, a nie z jedną albo z drugą administracją. O C P K też porozmawiamy. Na tym to, drodzy Państwo, polega, że właśnie jesteśmy partią demokratyczną, robimy otwarte spotkania. Jeżeli się pojawiają jakieś postulaty, to oczywiście się do nich odniesiemy. Prosiłbym, drodzy Państwo, w pytaniach, w pytaniach. Jeszcze tylko chwila. Drodzy Państwo, bezpieczeństwo jest sprawą absolutnie fundamentalną, ale dlaczego? Dlatego, że dzisiaj żyjemy w czasach, które są niepewne. Zadacie Państwo pytanie, spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Już uciekacie? Poczekajcie, no przecież chcieliście zadać jakieś pytanie. Widzicie Państwo, no niektórzy nie dorośli do demokracji niestety. Najgorsze jest to, że ja nie wiem do końca, o co im chodziło. Weszli, pokrzyczeli i uciekli. Ale widzicie właśnie, jeżeli mówimy o doświadczeniu, to właśnie dokładnie o to chodzi. Żeby być na tyle doświadczonym, żeby nie pękać pod presją, żeby kogoś nie poniosło, żeby umiał panować nad językiem, bo prezydent, który nam jest potrzebny, to prezydent przewidywalny. Prezydent, który potrafi znaleźć się w każdej sytuacji, bo nie mogą nas ponosić nerwy w sytuacjach kryzysowych. Ja byłem trenowany przez te ostatnie lata, właściwie przez cały czas, tak samo jak w zarządzaniu sytuacjami kryzysowymi. Jeżeli ktoś radził sobie w najtrudniejszych czasach, w momencie, kiedy trzeba było ratować nas wszystkich przed pandemią, a ja zarządzam dziesięcioma szpitalami, jeżeli trzeba było pomagać milionom uchodźców, jeżeli trzeba było reagować na wojnę od razu, następnego dnia, ja tydzień przed wojną byłem w Kijowie, to wierzcie mi, że ja na pewno jestem przygotowany na każdą kampanię wyborczą i na to, żeby rozmawiać z ludźmi, tylko warunek podstawowy, żeby oni chcieli rozmawiać z nami. Wracam do bezpieczeństwa.